Tu masz najlepiej rozpisany kalendarz, jak może być rozpisany. I nie, nie jest to z, ze strony World of Tanks. Jest to strona streamera, bo on umie lepiej rozpisać to, co W G napisze. To, co W G powie. Raczej on, jego moderatorzy. Nie wiem, niech ktoś ma na niego przestrzał? Batem? Nie? Sadga. Oficjalny kanał World of Tanks ma inne dropy niż reszta streamerów. Jakby sześć, szósta weszła, to byłoby to idealne. Wychylasz na czterech gości, nie przyjmujesz ani pestki. S? No, part Smida mnie trochę swędzi. Jakby ta czwórka strzeliła, to jestem w stanie spikować Leopard Smida. Czwórka K D. No i się właśnie wypstrykałeś z hapeków, pawian. Głupota. Tak mocno kliknąłem w escape, że dwa razy mi się ekran wyjścia z gara- do garażu pokazał. Żeśmy se postrzelali.
Nie trafiłem ani razu gościa. Był tak nisko, że się spotnął, no. Proste, pawian. Był tak nisko, że się spotnął. Walczy o życie. <laughs> Bat przeskoczył. No w tego Leoparda mi się pestka podobała. Nie w Leoparda, w piątkę. Zresztą nawet jak fajnie by było, jak pod, jakby podjechała i dała się spotnąć gdzieś. Nie dla ciebie, Jagódko.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Hmm.
To musiał poczuć. Dorwaliśmy go! Jednego mniej.
Relax.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Dorwaliśmy go!
Mm. Problem? One shot? Wystarczy, że do mnie nie strzeli i nie będzie problemu.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Pojazd przeciwnika zniszczony!
Mobilność pozwala dużo zrobić rzeczy. On jechał po mnie, ja jechałem po niego, tylko ja wiedziałem mniej więcej, gdzie on będzie jechał. A, a ja mogłem dla niego być wszędzie. Idę zobaczyć, za co mi w pracy płacą. E? Jutro na dobę idę.
To musiał poczuć. To musiał poczuć. Pocisk zrykoszetował!
Zapraszam moich serdecznych kolegów tutaj do miasta. Tam macie jeden wrak i jeden gościu na spocie. Możecie do niego nie strzelać. Dałem się spotnąć.
Jestem zobowiązany.
A, no oczywiście. Panie T S, dziękuję za zrobienie pestki na nim. Ten F V przeładuje. Byle nie na mnie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go.
Jeszcze jeden szar tu jest.
To musiał poczuć.
Bertonik, welcome to the jungle. Szósty miesiąc. Witam pana, dziękuję serdecznie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Pan S T R V. Dwie arty. Bierę. No, lag. Też bierę.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło.
Zmarkowane. Na lagu, gdzie nie mogłem klikać. I chyba dalej widzicie te lagi. No bo to tylko u mnie są widoczne. Dramat, no Foszem chciałem troszeczkę lepiej, żeby te sesje wyglądały. Wczoraj miałem niby ponad dychę zrobioną Foszem raz na trzynaście godzin streama Foszem.
Czołguś zmarkowany, ale tyle co mi raszy nie wyszło i ulewałem się jak zwierzak. Tak jak typowy random się ulewa w osiem B. Że to przykre było do oglądania. Skacze? Nie. To wcale nie są lagi. Myślałem, że będzie jechał w stronę grilla. Nie pojechał. No i stracił hapeki. O, o. Bounce, bounce, bounce. I takim pozytywnym akcentem kończymy Fosza B. Kolejna V Z będzie. Zestaw podstawowy, minus dziewięć, Venta, eksperymentalne turbo, wersja mniej podstawowa, zamiast minus dziewięć eksperymentalne hapeki. Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, to ja tu miałem zrobiony zestaw pod raszę troszeczkę, szybkość celowania. To może trochę przeszkadzało w celności tego czołgu. No ale raz wychodziło, raz nie. Skończyliśmy na stu osiemnastu bitwach i niecałe cztery tysiące dwieście damage'u na bitwę, pięćset spota jedynie. I to prawdopodobnie większość straka z tych pięciuset.